Witam serdecznie, witam. Moje ostatnio wideo było dość zimowe, a tu proszę bardzo. Słoneczko, gorąco, no na pewno ponad dwadzieścia stopni w słońcu. Od razu czuć zmianę. Może delikatny wiaterek, tak chciałem wam pokazać, jak wyglądają uliczki. Wszystko pozamykane. Żaden sklep, żaden biznes się nie kręci. Tylko supermarkety, apteki i tak dalej. Tutaj w Rethymno na szczęście nam przedłużyli yy, do godziny dziewiątej możliwość poruszania się po mieście, bo byliśmy przez długi, długi czas tylko do osiemnastej, do szóstej, więc jest trochę lepiej. No ale oczywiście wszędzie w maskach, na ulicy w masce, w każdym innym miejscu w masce. Jakoś mało ludzi, nie wiem, może nad morzem. No nieważne. Chciałem wam pokazać, jak wyglądają uliczki Starego Miasta. Wyludnione uliczki. No dobrze, ja zawsze to mówię, że jak nie ma tłumów, to czuję się dużo lepiej. Pojedyncze osoby. A pogoda piękna. Zapraszam na przechadzkę Starym Miastem. Super klimatycznie, pięknie, ciepło, cisza. Czego tu więcej chcieć? Zdrowia tylko. I pozytywnego myślenia. No a tego nam nie brakuje. Pozdrawiam wszystkich oglądających z Krety, Rethymno. Mamy nadzieję, mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy na żywo tutaj, więc zapraszam. Nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, ale myślę, że do lata, do sezonu wszystko się wyjaśni i pootwierają, no, tak jak było poprzednio. No co, tyle chciałem wam pokazać, pogadać chwilę. Zapraszam, łapki dawajcie, subskrypcje.
Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.